Siema, siema widzowie, z tej strony Tomcio Koks, widzowie, dzisiaj nietypowy odcinek, ani z gier, ani ze wszystkiego. Dzisiaj jestem na nartach i pokażę wam, jak Tomcio. Jest tam jedna taka fajna górka, z której dzisiaj sobie skoczymy. I mam nadzieję, że wam się takie filmy podobają. Jeśli tak, to zostawcie tu łapeczkę w górę, suba na kanale z dzwonem, żeby was takie filmy nie ominęły na tym kanale, bo ja robię to dla was. Mam już, e, próbowałem to zrobić po raz trzeci albo czwarty, nie pamiętam. I widzowie, bez żadnego przedłużania lecimy i nie ma co, po prostu jedziemy z koksem.
Dobrý je, že výkon je hodná, protože to
Widzowie, to było niezaplanowane, aczkolwiek dziękuję wam serdecznie za oglądanie tego odcineczka. Pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górę, suba na kanale z dzwonem, żeby was taki content nie ominął. A ja się z wami żegnam. Elo!